Cześć, dzisiaj będziemy mówili o kontach zespołu 2. Natomiast jeżeli chodzi o konta zespołu 2, to ja tylko przypomnę to, co mówiłam wielokrotnie wcześniej, na co należy zwracać uwagę i które pozycje są niedopuszczalne. Jeżeli mówimy o koncie zespołu 201 i 203, to są nasze należności. To znaczy, jeżeli macie saldo po stronie winien, to znaczy, że wystawiliśmy fakturę, ale klient nam nie zapłacił. Ale jeżeli mamy zapisy po stronie ma, to znaczy, że dostaliśmy pieniądze, ale nie ma na to żadnego dokumentu. I teraz należy to ustalić z klientem, czy otrzymaliśmy zaliczkę i nie została ona jeszcze rozliczona, to znaczy rozliczona, to znaczy nie została wystawiona faktura zaliczkowa, czy też to jest błędnie wpłacona na przykład przez klienta kwota. Tak też się może zdarzyć. Na przykład klient ma wpłacić załóżmy 2300 zł, pomylił się, dopisał 0, wysłał 23 tysiące. Wtedy, jeżeli traktujemy to jako nadpłatę, to informujemy klienta, że ta kwota powinna zostać zwrócona do tej firmy. Natomiast jeżeli się okazuje, że mamy pobrane zaliczki, ale nie mamy do tego wystawionych faktur, to prosimy klienta o to, żeby takie faktury zostały przez niego wystawione i do nas wysłane. W tym momencie my wyjdziemy z założenia, że wszystkie faktury, wszystkie płatności i nadpłaty, jakie mamy, są tytułem zaliczek. To znaczy, mamy na 3200 zł zaliczkę od klienta numer 2. Jak jest zaliczka, to jakie konto? To już wiemy. Konto 844. Wpisujemy. Jak wciśniemy F9, albo i nie, na wersji demo chyba to nie działa, <clears throat> to wtedy powinno nam się przekopiować, natomiast nie przekopiowało się nam. Zaliczka 2, sprawdzamy sobie 16 850, kontrahent 5.
Tutaj też skoro zaliczka, to konto zespołu 800 i nie mamy nic po stronie ma. I tak powinno wyglądać konto 203 i 201. Natomiast jeżeli mówimy o koncie 202, to po stronie winien są kwoty, jakie zapłaciliśmy, ale na przykład nie mamy na to faktur, albo kwoty nadpłat. Więc to też ustalamy z klientem, czy błędnie dokonał płatności, czy nie mamy faktury. Jeżeli mamy po stronie ma, to ustalamy też, weryfikujemy po fakturach. Natomiast też pytamy klienta, czy te faktury aby na pewno nie są zapłacone. Tutaj zostawimy sobie to, co mamy na tym 202, bo chcę Wam coś pokazać. 204, bardzo ważne. To też sobie zostawimy. Zapłacił klient w maju 340 euro, czyli to jest równowartość 1459 zł, ale nie dostarczył nam faktury. To nie jest błędna operacja. Na koncie 205 mamy zaliczkę. My nie używamy tego konta, więc to też zostawię. Natomiast używamy konta 221 do 1 i 221 do 2. I teraz zobaczcie sobie to. Saldo konta 221 jest 3228. I teraz jak zrobimy sobie deklarację VAT i tą deklarację VAT zrobimy sobie za miesiąc maj, bo wszystko księgowaliśmy sobie na maj, to ta kwota powinna nam się zgodzić. Mamy 3749 zł do zapłaty, a saldo mamy 3228. To znaczy, że mamy jakiś podatek naliczony z okresów poprzednich, który nie został wykazany. <clears throat> Jeszcze tylko tutaj. I to należy też zweryfikować, czyli to też powinniście wiedzieć, z czego wynikają dokładnie te kwoty. Czyli jeżeli nam się rozlicza poprawnie, To saldo tych kont powinno nam dawać dokładnie to, co jest w deklaracji. Na trójkach nic się nie zmienia, szóstkach nic się nie zmienia, czyli dwójki. Jeżeli na dwójkach mamy nadpłatę powinien, to świadczy to o tym, że albo zapłaciliśmy i nie mamy faktury, czyli dokonaliśmy płatności zaliczki. To jeżeli mamy płatność zaliczki, to teraz ustawiamy sobie w bilansie, że należności do 12 miesięcy po stronie 202 i 204 powinien nie trafiają na należności, tylko trafiają na zaliczki. Teraz zobaczcie, jak wygląda wtedy bilans. 5959,14. Z czego to wynika? 5959,14 plus towary 5000, jakie mamy tutaj. Zgadza się? Zgadza się. Dalej, nie mamy rozksięgowanego VAT-u, więc na koncie VAT-u mamy dokładnie 4600 zł. Tutaj z BO mamy zaliczki na jakieś tam 15 375 zł i wykazane one są tutaj. Ja też uważam jednak, że one powinny być w tym miejscu. Natomiast tak jak mówię, to jest wersja demo, więc pewne rzeczy sobie zostawimy. Zobowiązania. 30 450, gdzie jest? Po stronie pasyw. Zobowiązania z tytułu dostaw i usług do 12 miesięcy. To jest bardzo ważne. I należy jeszcze weryfikować, czy one są w stosunku do jednostek <clears throat> zaangażowanych w kapitale lub nie. Tyle, jeżeli chodzi o konta 201, 202. Zawsze to, co jest powinien, trafia do aktywów, to, co jest po ma, trafia do pasywów. Jeżeli okaże się, że jakieś konto będziecie mieli więcej, to znaczy na przykład będą jakieś pożyczki, rozrachunki z udziałowcem, cokolwiek. I się okaże, że te konta inne niż te, które tutaj są, mają saldo po którejś stronie, to zawsze należy weryfikować, czy mamy na to dokumenty. To znaczy, czy są umowy pożyczki, czy klient jest świadomy tego, że nadpłacił. I to zawsze musi być kontakt z klientem. Klient powinien mieć świadomość tego, co ma w księgach. I teraz jeszcze szybko sobie przejdziemy, jak powinien wyglądać bilans. Czyli jeszcze raz. Środki konta 0, konta 0 per saldo wykazują nam się w bilansie, to znaczy amortyzacja, znaczy wartość początkowa minus amortyzacja. Jeżeli mamy 15 i 15, nie ma siły, nic tu nie ma prawa być.
Jeżeli byłoby tu 7,5 tysiąca amortyzacji, to wtedy nam się pokaże 7,5 tysiąca w rzeczowych aktywach trwałych. Jedynki, wszystko co mamy powinien, z podziałem na to, które konta, które salda są dodatnie, które ujemne, wykazujemy w aktywach. Zgadza nam się to, co mamy po ma, wykazujemy w pasywach. 201 należności aktywa. Tak? Mamy do 12 miesięcy. 202, 204 powinien zaliczki. Waty powinien aktywa, po ma pasywa. Zaliczki na przychody pasywa, bo jest po ma. Tak? Szóstki powinien. Mamy aktywa i po ma mamy pasywa. Tak? Bardzo ważne, bardzo, bardzo, bardzo ważne. Jeżeli klikniecie sobie na wszystkie i zrobicie saldo, tu musi być 0. Jeżeli jest jakakolwiek inna kwota, to znaczy, że albo macie niezaksięgowany jakiś dokument na koncie, na przykład zrobimy sobie w ten sposób, że usunę to 844, on mi będzie krzyczał, ale zapiszę. I zobaczcie, co się stanie. Nie zeruje mi się. Skoro mi się nie zeruje, to znaczy, że szukam błędu. No i mogę go sobie poszukać właśnie w ten sposób, że robię dokumenty, przeglądanie bufor, wszystkie. Klikam sobie na wykrzyknik. O, znalazłam, tak? 844 do 2 wpisuję do bufora i teraz jak zrobię raporty konta, to mi się zeruje, czyli tak naprawdę nie ma siły, bilans musi nam się bilansować. Konta 0, 1, 2, 3, 5, 6, chociażby z piątki, 6 i 8 trafiają do bilansu. Czwórki idą do rachunku zysków i strat i analogicznie jak siódemki. Tylko tutaj mamy w ten sposób, że to, co mamy po ma, jest naszym przychodem, to, co mamy powinien, jest naszym kosztem. I to też musicie weryfikować. To znaczy, jeżeli dostaniecie zestawienie obrotów i sald przygotowane w ten sposób, to nie ma siły, jeżeli będziecie stosować się do tych wskazówek, o których Wam powiedziałam, Wasze bilanse, rachunki zysków będą się bilansować. Życzę udanych ćwiczeń. Do usłyszenia.